Powiem wierszyk, no i powiem, choć jestem malutki. Choć jestem malutki i mam niewiele lat, to wiem już doskonale, że Pan Bóg stworzył świat. Na niebie stworzył słońce, co złotą bielską chodzi. Wstaje i późno w noc zachodzi. Księżyc jak lokal wielki, gwiazdy srebrzyste i morze, bo Pan Bóg wszechmogący wszystko zrobić może. Amen.